Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj tradycyjnie, jak zawsze w poniedziałek, przegląd newsów. Nie mieliście go rano, no bo go nie zdążyłem rano wrzucić. Nagrywam go dzisiaj o 8, nawet o 9 trochę. To jest dziewiąta, tak. Tak czy inaczej, no zapraszam wszystkich na przegląd newsów. Newsów tradycyjnie jest 5, będą te linki do źródeł tradycyjnie pod newsami. Newsy są zróżnicowane, będzie jeden news, będą dwa newsy ze świata, będzie trochę newsów polskich. No i tyle, no powiem co o tych newsach myślę, co myślę o sprawach, które są poruszane w nich, nie? Pierwszy taki news ważny to jest krytyka ekspertów odnośnie projektu rozszerzania opłaty reprograficznej. No opłata reprograficzna, no to wiadomo, no jest to podatek, który jest wliczony w ceny urządzeń do nagrywania, nie? Jak macie jakąś drukarkę czy coś, no to w jej cenę była wliczona ta opłata reprograficzna. Czy jak macie na przykład, nie wiem, nagrywarkę w komputerze, czy inne tego typu urządzenie, no to też w jego cenie była ta opłata reprograficzna. No i jest duże, duże oburzenie tą opłatą, dużo środowisk nawet i artystycznych ją krytykuje. Ja też jestem raczej przeciwko tej opłacie. Ogólnie jestem przeciwko podnoszeniu podatków. Obecnie no, w sytuacji, gdy mamy kryzys, gdy jest pandemia, no to nie powinno się podnosić ludziom obciążeń. Tego nie powinno po prostu być. Ja w ogóle jestem przeciwko tak zwanym prawom autorskim i ogólnie tego typu rzeczom. Ludzie powinni zarabiać ze swojej twórczości oczywiście, ale nie może być tak, że się zmusza ludzi na przykład, żeby dwa razy za to samo płacili, czy żeby po prostu mieli jakieś ograniczone prawa do utworów, które kupili, nie? W sklepie legalnie. To jest moim zdaniem rzecz niedopuszczalna. Ludzie powinni móc się dzielić treściami, kulturą jak uważają i nie powinno być tutaj żadnych przeszkód w tej kwestii. Kolejna taka rzecz, no to były tam wybory w PiSie, no i po prostu zmieniły się po prostu stanowiska tam wiceprezesów w PiSie. Oczywiście no to są takie po prostu roszady, nie? Wiadomo, że liderem PiSu nadal jest pan Kaczyński, no i generalnie PiS nic nie zmienił w swojej strategii, dalej będzie tak samo udawał partię konserwatywną, a w rzeczywistości będzie po prostu dokręcał Polakom śrubę i generalnie rujnował polską gospodarkę, tak jak to PiS robi najlepiej, nie? Bo to jest jedyna rzecz, która PiSowi wychodzi dobrze podczas jego rządzenia. Tak samo właśnie teraz Tusk oficjalnie, pan Donald Tusk objął kierownictwo w Platformie. No i to jest też drugi news. No ogólnie on tam bardzo w swojej wypowiedzi, w swojej konferencji krytykował PiS. Ja tam nawet konferencję widziałem w telewizji. Dość mocno po nich tam cisnął. Niemniej ja o PiSie i PO mam jednakowe zdanie. To są dwie najbardziej szkodliwe partie, które po prostu chcą się bawić ze społeczeństwem w dobrego i złego policjanta, chcą cały czas być przy władzy. Za tym nie idzie żadna idea, żaden pomysł na rozwiązania dla Polski i to, co oni tam robią, no to ten. No oczywiście pan Donald Tusk tam wetknął parę słusznych rzeczy PiSowi, nie? No, natomiast no, to nie jest polityk według mnie wiarygodny. On udaje przed wyborami liberała, wolnościowca, po czym po wyborach, no to pamiętamy, jak to było, Platforma ograniczała wolności obywatelskie, próbowała cenzurować internet, wprowadzić akta. Różne tam zamachy na wolności obywatelskie były i Platforma nie jest partią w żaden sposób liberalną, w żaden sposób chcącą wolności obywatelskich, tylko to jest taka partia władzy, taka sama jak PiS. I dla mnie oni się między sobą specjalnie jakoś tam nie różnią.
No i tyle newsów z Polski. Będą dwa teraz newsy zagraniczne. Pierwsza no to jest taka, że no, kobieta dopuściła się seksu przed ślubem w Indonezji, no i została tam skazana na karę chłosty, nie? 100 batów. No i po prostu zemdlała w trakcie wykonywania tej kary. Ja generalnie jestem przeciwko karaniu za takie rzeczy jak seks pozamałżeński. W ogóle uważam, że ludzie powinni móc robić w swoim domu co chcą. Generalnie też nie popieram oczywiście prawa szariatu, prawa islamskiego, no bo według mnie to prawo jest prawem bardzo okrutnym. Ja generalnie uważam, że prawo powinno dotyczyć tylko takich rzeczy jak zabójstwa, jak kradzieże, jak gwałty. Nie powinno wychodzić w żaden sposób ponad to. Jestem oczywiście przeciwko karom takiemu śmierci czy na ciele, torturom. Po prostu uważam, że prawo oczywiście no, może mieć swoją tam surowość, może być na przykład kara dożywocia, nie? Dlatego prawa to się nie powinno na przykład stosować moim zdaniem wobec osób nieletnich, wobec dzieci. No bo to powinno, takie kary wysokie, na przykład właśnie 25 lat dożywocie, no to powinno jednak dotyczyć tych cięższych przestępstw albo przypadków jakichś tam recydyw, czy tam wielokrotnych przestępstw, czy czegoś takiego, nie? No i oczywiście właśnie nie na nieletnich, nie na osobach młodych i tak dalej. Kolejna taka rzecz, która wyszła, no to są te protesty w Kanadzie, nie? Chodzi o to, że tam są palone kościoły, demolowane, są niszczone pomniki, w tym pomniki Jana Pawła II, no i generalnie no jest wielkie oburzenie po znalezieniu tych grobów w szkołach katolickich, nie? Ja się z jednej strony tym Indianom, co to palą, czy tam środowiskom, które tam są proindiańskie, no nie dziwię, nie? No, Kościół dokonał wielu zbrodni w historii, inkwizycję, polowania na czarownice. W ogóle działalność inkwizycji to była jedna wielka zbrodnia. I tych właśnie łowców czarownic wszystkich. Tak samo właśnie kwestie związane z utraconym pokoleniem aborygenów w Australii, Indian w Kanadzie. No to to są potworne zbrodnie, nie? I Kościół powinien się do nich jakoś normalnie ustosunkować, nie, przestać udawać, że tych rzeczy nie było, czy tam usprawiedliwiać, że to było na polecenie władz i tak dalej. No nie można tego w ten sposób usprawiedliwiać. Te działania Kościoła, no to są oczywiście zbrodniami, wszystko. Kościół nie powinien się dać zmusić i nakłonić do udziale właśnie w tej całej zbrodni związanej właśnie z tym utraconym pokoleniem. I po prostu jeżeli tam władze kazały Kościołowi brać jakieś te dzieci, to zamiast tam je torturować w tych szkołach i męczyć, to powinni je odesłać z powrotem do rodziców i tyle. I po prostu powinni się przeciwstawić władzy, która wprowadza tego typu zbrodnicze działania, a nie tą władzę wspierać i jeszcze uczestniczyć w zbrodniach, które ta władza popełnia. To jest moim zdaniem niedopuszczalne. Lepiej się zachowuje w tej sprawie rząd kanadyjski, który przynajmniej przeprosił i wypłaca odszkodowania. No tymczasem no, Kościół umywa od tego rączki, no i Kościół uważa, że jest niewinny i w ogóle, że nic się nie stało. A tak w ogóle to te dzieci to pewnie pomarły tam na malarię, czy na cholerę, czy na coś innego, no i dupa, nie? No tak nie można w ten sposób podchodzić do sprawy. Kościół w ten sposób bardzo po prostu sam sobie szkodzi. Powinien Kościół za te wszystkie zbrodnie przeprosić. W przypadku właśnie Indian, Aborygenów, którzy przeżyli te szkoły katolickie, no to powinien im wypłacać też odszkodowania, tak jak właśnie rządy Australii, rządy Kanady, a nie po prostu udawać, że tego nie było, albo że oni biedni byli zmuszeni. Nie byli, nawet jeśli byli zmuszeni, to powinni się byli postawić i tyle. Trzeba się umieć czasami postawić władzy. Brak władzy jest lepszy niż zła władza. I po prostu jeżeli władza robi coś złego, to po prostu należy się jej wtedy sprzeciwić i tyle. Tym bardziej, że właśnie Kościół jest taką instytucją, która rości sobie prawo do obrony moralności. No, bronienie złej władzy, bronienie tyranii, bronienie zbrodni nie jest moralnością, jest czymś bardzo podłym i złym i po prostu no, Kościół powinien za uczestnictwo w zbrodniach właśnie na Indianach, na Aborygenach powinien za nie przeprosić i tyle. Tak. A nie właśnie umywać od tego ręce, nie? Czy wiadomo, że w tych szkołach katolickich te dzieci aborygeńskie, indiańskie, to one były tam katowane, maltretowane, no i po prostu no to jest potworność, no, co Kościół zrobił i no musi po prostu Kościół stanąć w prawdzie w tej kwestii, nie? To są wszystkie newsy w tym tygodniu. Tradycyjnie jak zawsze jest ich 5, nie? Będą linki. Kończę właśnie czytać Tajemniczą kobietę. Będziecie mieć gdzieś tam w tygodniu recenzję, może w sobotę, może wcześniej nawet. Jeszcze jakieś tam wam recki przygotuję, żebyście mieli więcej recek książek w tym miesiącu. No zobaczymy, co tam zrobię, nie? Chciałbym jeszcze tak ze dwie książki wam tutaj wrzucić, nie? Recenzję. No i co? No trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, papa, kochani. Pozdrawiam wszystkich.